Festiwal Kultury Alternatywnej eFKA zadebiutował na horyzoncie kulturalnym naszego miasta w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To wydarzenie narodziło się z inicjatywy Fundacji Oczami Brata, która postawiła sobie za cel przywrócenie ducha kultury i ożywienie Starego Miasta. Pomimo wysokiej temperatury chęć mieszkańców w tym roku do konfrontacji z alternatywną kulturą na ulicy Mielczarskiego była niemała.
Gorąca atmosfera jest nie tylko e, właśnie dzisiaj ze względu na słońce, ale właśnie ze względu na wiele różnych inicjatyw artystycznych, które przygotowaliśmy właśnie dla mieszkańców e, e, Częstochowy, organizując trzecią edycję Festiwalu Kultury Alternatywnej. Przez dwa dni ponad stu pięćdziesięciu artystów, nie tylko z Polski, bo też z Ukrainy i z Korei Południowej, przyjeżdża właśnie tutaj do Częstochowy na ulicę Mielczarskiego po to, aby zaprezentować swoje twórczości, czy to malarskie w ramach pleneru malarskiego, czy teatralne e, oraz oczywiście muzyczne, które przepełniają i wypełniają właśnie tę e, tkankę miasta, gdzie, na, gdzie zależy nam na tym, aby rzeczywiście ją rewitalizować, również społecznie, co staramy się robić przez Fundację Oczami Brata, e, prowadząc klubokawiarnię Alternatywa dwadzieścia jeden, gdzie właśnie tutaj pracują osoby z niepełnosprawnościami.